Jakby było widać, to by i ofiary by widziały, prawda? Nie o to chodzi w tej ewolucji, żeby każdy widział.
Siatkarze, o właśnie, siatkarze jadą. I ci tacy takie małe bramki, takie małe bramki są, siedmiu na stronę, o piłka ręczna.
Raz, dwa. O, działa. Witam Was serdecznie tutaj w imieniu waszej skiperki na wycieczce Advantage 2. Zobaczymy wieloryby. Mamy nadzieję. <laughs> Zobaczymy, patrzcie tylko, co słuchacie. Raz, dwa, sprzęt się psuje. Zobaczymy hipy i krokodyle. Mnóstwo ciekawego ptactwa. Później śniadanko. Róbcie zdjęcia, jak wspomniałem, proszę się nie wychylać ze względu na bezpieczeństwo. Po mojej lewej stronie jest toaleta, jeżeli by ktoś potrzebował skorzystać. Jakiekolwiek inne pytania, zwracajcie się do nas. Jakbyśmy nie znaleźli krokodyla, to tak wygląda. Słuchajcie, mam go w ręku. Tego szukamy. I jakbyśmy nie znaleźli hipa, to tak wygląda hipopotam.
3 o'clock. We'll fill in the dials as we spot the animals. But just out of interest sake, do we have any bird watchers on board? There are bird watchers upstairs. I'll take it.
Raz na całe życie. Jak samica sprawdza swojego przyszłego partnera, wznosi się bardzo wysoko w górę, rzuca z patyczkiem w dziobie, zrzuca go i wstrzymuje swojego partnera jak najdłużej, żeby w ostatnim momencie zaatakował go i przed dotknięciem wody złapał.
Głupi.
Robi to wielokrotnie. Jak okaże się, że jest sprawny, zakładają razem rodzinę na całe życie. Jeżeli ona zginie w jakichś tam warunkach, czy on, partner umiera z tęsknoty.
Now there we see two fish eagles sitting side by side. The larger one of the two will be the female.
Zorientował się i będzie szukał. Skonstruowany, że widzi w głąb wody, czego my nie robimy. My nie jesteśmy w stanie zobaczyć.